Ach, Wielkanoc, święto spokoju, jajek i słodkich króliczków, ale nie na anarchii. Zając wielkanocny pojawił się na naszym serwerze, gdy nikt nie patrzył. Chciał przynieść trochę koloru do świata anarchii, więc ukrył swoje jajka w wielkanocnej krainie, którą zbudował i porozrzucał tam nagrody, ale nie wiedział, że coś poszło nie tak. Wśród jego pisanek były też inne jajka, mroczne, skorumpowane, złe. Z każdym dniem stawały się coraz silniejsze, aż w końcu wymknęły się spod kontroli. Zając nie miał wyjścia, musiał opuścić mapę i zostawić te przeklęte jaja graczom anarchii. Zostawił je wam w mrocznych podziemiach mapy, bo tylko wy możecie się z nimi rozprawić. Ale o tym zaraz. Co do mapy, w wielkanocnej krainie wszystko wygląda pozornie spokojnie, ale to tylko pozory. Pisanki pojawiają się tu wszędzie w różnych kolorach. Wystarczy jedno skopanie, żeby je rozbić i zdobyć brązowe jajko. Koszyki jednak są cenniejsze i wyglądają nieco inaczej. Rozwalcie je trzy razy, a dostaniecie więcej brązowych jajek. Dla nowych graczy polecam je otworzyć, bo macie tam najpotrzebniejsze rzeczy na start. Ale jak zawsze możecie je przerobić na srebrne lub złote jajka, które dadzą wam o wiele lepsze nagrody. I jak zawsze specjalna eventowa ranga jajo ma podwojoną szansę na drop jajek i nie stracicie ich po śmierci, w przeciwieństwie do zwykłych graczy, którzy stracą ich pięćdziesiąt procent. Jak coś, to nie jesteście tu sami. Króliczki, zombiaki na kurczakach, kolorowe owce, wszystkie mogą was zaatakować, bo bronią one jajek zająca i z nich też zdobędziecie brązowe jajka. A pod mapą czai się coś znacznie groźniejszego, przed czym chciał uchronić was zając wielkanocny. Mroczne jajo. To ono zanieczyściło mapę. Pojawia się co dwie godziny i tylko najodważniejsi z was sobie z nim poradzą. Ma tysiąc punktów życia, a każde uderzenie kilofem to jedno obrażenie. Przy niszczeniu go kilkanaście razy wyrzuci losowy drop ze srebrnego jajka. Ale nie licz na łatwą walkę, bo to przeklęte jajo, które rzuca różne zaklęcia. Raz dziennie o godzinie osiemnastej pojawia się jego złota wersja, która przy niszczeniu go równie często wyrzuca drop z najlepszego złotego jajka. I uwierzcie mi, bardzo opłaca się je bić. Co do specjalnych eventowych przedmiotów, zając zostawił wam kostium zabójczego królika, który daje umiejętność podwójnego skoku, odporność od upadku, haste dwa, co pomoże szybciej wyjść z trapów, a nawet siłę dwa, gdy pęknie wam totem. I co najlepsze, kostiumu nie stracisz, nawet jeśli zginiesz. Zostaje z tobą do końca. A jeśli chcesz mieć go od razu, wystarczy kupić ogromny pakiet wielkanocny, w którym dostajesz go w gratisie. Ale to nie wszystko. Wydaje się, że zając wiedział, co robicie z elytrami i dlatego zostawił wam ulepszoną, wzmocnioną elytrę, która podczas lotu zaczyna się ładować i można powiedzieć, że dosłownie zamieniacie się w pocisk. Gdy osiągniemy sto procent, wystarczy wylądować w przeciwnika, a zadacie mu dziesięć serc, niezależnie od jego zbroi. Żadnych obrażeń od upadku dla was, a dla niego może to być ostatni lot. W zagrodzie petów pojawił się też nowy zwierzak, telekrólik. Zabawnie wygląda, ale jego efekty są Śmiertelnie poważne. Skanuje zdrowie przeciwnika, daje trzy punkty obrażeń i dziesięć odporności na obrażenia. Mały, skuteczny, prawdziwy królik do zadań specjalnych. Zając wielkanocny zostawił wam coś jeszcze. Są to jego zaczarowane jajka. Turbotrapy. Nie wiem, jak on to zrobił, ale po rzuceniu ich pojawia się gotowy do użycia trap. Nieźle, co? A na trybie box P V P zamiast trapa tworzy się domek. Do uwięzienia gracza oczywiście. I teraz coś, co wam się spodoba. Na spawnie znajdziecie specjalnego N P C-ta z eventowymi przedmiotami. Tak, wszystkie eventowe przedmioty. Za dwadzieścia pięć brązowych jajek możecie wylosować jedną ze wszystkich dostępnych eventówek na serwerze. Wszystkich. Ale spokojnie, są tymczasowe i działają tylko na mapie eventowej, a ich czas odnowienia jest skrócony o pięćdziesiąt procent, żebyście często ich używali, więc walki będą naprawdę ciekawe. A to, to jest grupowy teleport znajdujący się na spawnie. Chcesz się sprawdzić? Wystarczy, że wejdziesz na płytki, klikniesz guzik i możesz zawalczyć z kimś, kto tam stoi. W jednym z nich po walce nie stracisz przedmiotów i możesz potraktować to jako trening. Ale w drugim walka toczy się na poważnie i po śmierci tracisz wszystko, więc uważaj, gdzie stoisz. Ten event jest dostępny na trybach Anarchia i Box P V P, a na trybie One Block przygotowaliśmy dla was coś innego z przedmiotami do zdobycia dopasowanymi do tego trybu. Złote jajka z najlepszym dropem, a także inne pakiety wielkanocne znajdziecie na naszej stronie anarchia kropka G G. Pamiętajcie, że w ogromnym pakiecie wielkanocnym czeka na was kostium zabójczego królika w gratisie. To jeden z najmocniejszych przedmiotów w całym evencie i szansa, żeby już na starcie wejść na wyższy poziom. Wesołego jajka życzy anarchia kropka G G.